Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus powiedział do faryzeuszów i do uczonych w prawie: Biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. Zatem dajecie świadectwo i przytakujecie uczynkom waszych ojców, gdyż oni ich pomordowali, a wy im wznosicie grobowce. Dlatego też powiedziała mądrość Boża: Poślę do nich proroków i apostołów, a niektórych z nich zabiją i prześladować będą. Tak na to plemię spadnie kara za krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata. Od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Tak mówię wam, zażąda się zdania z niej sprawy od tego plemienia. Biada wam, uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania, sami nie weszliście, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Gdy wyszedł stamtąd, uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli gwałtownie nastawać na niego i wypytywać go o wiele rzeczy. Czyhali przy tym, żeby go pochwycić na jakimś słowie. Oto słowo Pańskie. Widzimy Pana Jezusa, który wszedł w konfrontację. To nie jest łatwy dialog. Można powiedzieć, jest to kłótnia, jest jakiś rodzaj sporu. Pan Jezus wchodzi w spór z faryzeuszami i uczonymi w prawie, bo oni mają klucz, mają klucze do rozumienia Słowa Bożego, a jednocześnie nie rozumieją tego Słowa. Wcześniej słyszymy, że są jak groby pobielane, że ludzie po nich chodzą, myślą, że są w porządku, a jednocześnie w nich jest pełno zdzierstwa i nieczystości, śmierci, trupie kości. A dzisiaj jest mowa o budowaniu grobów dla proroków. Prorocy, którzy przybywali, byli wysyłani przez Boga, aby upominać, byli przez słuchaczy swoich zabijani, prześladowani, odrzucani. I takim największym prorokiem jest sam Pan Jezus. Przyszedł jako Słowo wcielone. Jest nie tylko przekazicielem Słowa, jest samym Słowem. Jest Słowem Boga. Słowem, które wszystko stworzyło. Słowem, które jest sensem całego istnienia, wszystkiego, co jest.
I będąc tak blisko Słowa, stali się zamiast sługami Słowa, stali się tymi, którzy chcieli z tego Słowa korzystać, aby wzrastała ich popularność, żeby mieli jakieś zabezpieczenia tutaj na ziemi. Ale tak naprawdę rzeczywiście jest to wielkie niebezpieczeństwo dla każdego z nas, kapłanów, tych, którzy siedzą przy Słowie, tak jak ja siedzę teraz, interpretuję to Słowo. I oczywiście jest to niebezpieczeństwo, że można się tak tym Słowem posługiwać, że można go używać do uzasadniania swojego grzesznego życia. Zamiast pozwolić, aby Słowo komentowało moje życie, mogę przyjąć postawę, że ja będę komentował Słowo i w zasadzie zagłuszał to Słowo. I zobaczmy, to grozi każdemu z nas, mnie grozi, kapłanom, ale zobaczmy też na różne formy herezji, na przykład w różnych innych denominacjach chrześcijańskich, kiedy zaczęto używać Słowa Bożego po to, żeby uzasadniać swoje grzechy, to na przykład w Szwecji widzimy, że do, doszło do głosu myślenie światowe w ten sposób, że zaczęto głosić, że Pan Jezus wcale nie jest przeciwnikiem związków nie tylko niesakramentalnych, ale związków homoseksualnych, gdzie nawet duchowni zawierają związki homoseksualne na czele Kościoła luterańskiego. W Kościele luterańskim w Szwecji jest podobno czynna lesbijka i jest prymasem Szwecji. To jest znak czasu. Również gdybyśmy tak popatrzyli na tamte czasy, kiedy Pan Jezus przyszedł, ostrzegał ich, że czyny pociągają za sobą pewne konsekwencje. Dzisiaj jest jakby w centrum tego słowa ostrzeżenie. Pan Jezus ostrzega. Nie chce być miłym i takim, <laughs> można powiedzieć, człowiekiem, który z każdym się dogada, pójdzie na kompromis. Nie, chce ratować ich życie. Uważajcie, bo wasze życie ściąga na, nie tylko na was, ale na Judeę, na Jerozolimę gniew Boży, karę Bożą. Dzisiaj słowo jest konkretne. Tak, na to plemię spadnie kara za krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata, od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Gdzie możemy przeczytać o tym wydarzeniu? Kto to był ten Zachariasz? Weźmy drugą księgę Kronik, dwudziesty czwarty rozdział, od siedemnastego wersetu będę teraz czytał, bo Zachariasz to był taki prorok, który był synem kapłana Jojady, który zreformował liturgię w świątyni, oczyścił świątynię i sprawował w tej świątyni piękny, wspaniały kult na cześć Boga. I Izraelici powracali do Boga, ale przyszedł czas, kiedy zaczęli go opuszczać. Po śmierci kapłana Jojady. Po śmierci kapłana Jojady, czytamy w Księdze Kronik, przybyli naczelnicy judzcy i oddali pokłon królowi. Król ich wtedy wysłuchał. Opuścili więc świątynię Pana, Boga swego, i zaczęli czcić Aszery oraz posągi. Czyli mowa jest tutaj o powrocie do kultów pogańskich, między innymi do kultu Baala, ale też innych bożków. Wskutek ich winy zapłonął gniew Boży nad Judą i nad Jerozolimą. Oddawanie czci bożkom sprowadza gniew Boży. Co Pan Bóg czyni wtedy, kiedy jest właśnie jakby rozpalony tym swoim Bożym gniewem? Pan Bóg wtedy posyła swoich proroków. Czytamy tak. Posłał więc Pan do nich proroków, aby ich nawrócili do Pana i napominali. Oni jednak ich nie słuchali. Wtedy Duch Boży zstąpił na Zachariasza, syna kapłana Jojady, który stanął przed ludem i rzekł: Tak mówi Bóg, dlaczego przekraczacie przykazanie pańskie? Dlatego się wam nieszczęści, ponieważ opuściliście Pana i On was opuści. Lecz oni sprzysięgli się przeciw niemu i ukamienowali go z rozkazu króla na dziedzińcu świątyni pańskiej. Król Joasz zapomniał już o dobrodziejstwie, jakie wyświadczył mu ojciec Zachariasza, Jojada, i zabił syna. Kiedy zaś ten umierał, zawołał: oby Pan to widział i pomścił, i za to zażądał sprawy. I oto jeszcze w ciągu tego roku wyruszyło przeciw niemu wojsko Aramu. Wkroczywszy do Judy i do Jerozolimy, wyniszczyli z ludu wszystkich jego naczelników, a całą swą zdobycz wysłali do króla Damaszku. Choć wojsko Aramu weszło z małą liczbą żołnierzy, Pan jednak oddał mu w ręce wielkie mnóstwo wojska, ponieważ mieszkańcy Judy opuścili Pana, Boga swych ojców. I tak wykonało ono wyrok na Joaszu. Kiedy się od niego oddalili, pozostawiając go ciężko chorym, słudzy jego uknuli spisek przeciw niemu, aby pomścić krew syna kapłana Jojady, i zabili go na jego łóżku.
Zmarł i został pochowany w mieście Dawidowym, ale nie złożono go w grobach królewskich. Widzimy w tym fragmencie, do którego Pan Jezus nawiązuje, że pewne czyny sprowadzają pewnego rodzaju konsekwencje, nieszczęścia, szczególnie wśród władców. Jeżeli ktoś opuszcza drogę Bożą, choć wcześniej oddawał cześć Bogu, a odwraca się od Niego, to w ten sposób też sprowadza najpierw pewnego rodzaju pouczenia. Przychodzą prorocy, pouczają, ostrzegają, a jeżeli tego człowiek nie słyszy, nie chce słuchać, odrzuca, wtedy sprowadza na siebie, na innych nieszczęścia. Będąc wiernym Słowu Bożemu, sprowadzamy Boże błogosławieństwa, Bożą łaskę. To nie znaczy, że też nie będzie różnych przeciwności, trudności, ale nie będziemy przyczyną, raczej będziemy tymi prorokami, których nas będą albo przyjmować, albo prześladować. Widzimy konsekwencje czynów. Władcy, którzy oddają cześć Bogu, sprowadzają błogosławieństwo na swój naród. Władcy, którzy słuchają złych podpowiedzi swoich doradców i odwracają się od Boga, wtedy sprowadzają na siebie, ale też na cały naród nieszczęścia. Dzisiaj Pan Jezus przypomina nam o konsekwencjach, o pewnej karze. Bóg wychowuje swój naród, swoje dzieci, również poprzez ostrzeżenia, które przychodzą najpierw przez proroków, a jeżeli ktoś nie słucha tych ostrzeżeń, nie słucha Słowa Bożego, to wtedy zostanie ukarany. Istnieje coś takiego jak kara Boża i siostra Faustyna w dzienniczku zapisała słowa Pana Jezusa, że Pan Jezus ściga człowieka swoim miłosierdziem, ale jeżeli człowiek jest głuchy na to Boże miłosierdzie, głuchy też na wysłanników, na proroków, którzy głoszą Słowo Boże, głuchy na wydarzenia, które się dzieją w jego życiu, to wtedy Pan Jezus zostawia tego człowieka i przestaje go prowadzić. I wtedy ten człowiek wpada w różne nieszczęścia, tak jak ten król Joasz wpadł w różne nieszczęścia, że przegrał z wojskami Aramu i przegrał ze swoimi sługami, którzy uknuli spisek i go na swoim łóżku zamordowali. I nawet nie został pochowany wśród grobów królewskich. I dzisiaj Pan Jezus też ostrzega, że krew woła, krew niewinna woła do nieba, krew męczenników, krew również współczesnych męczenników, takich jak są dzieci nienarodzone, również i w Polsce ta krew woła. Zamrożona ustawa ochrony życia nienarodzonych też woła do nieba.
I to jest bardzo niepokojące, co może czekać nas, Polaków, jeżeli nie będziemy słuchać proroków, takich jak święty Jan Paweł drugi, który bardzo często mówił, że trzeba bronić nienarodzonych. Naród, który zabija własne dzieci, jest narodem bez przyszłości. A mówił to o własnym narodzie. Chcemy, żeby Polska miała przyszłość. Dzisiaj mamy też wspomnienie wielkiego świętego męczennika, męczennika z Rzymu, a który pochodził z Antiochii, świętego Ignacego Antiocheńskiego. Święty Ignacy, jak to legenda mówi, był, tak się przypisuje, nie mamy na to dowodu, ale tak mówią, że kiedy Pan Jezus postawił chłopca przed apostołami i mówił, że nie, jeżeli nie staniecie się jako dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego, to właśnie tym chłopcem wtedy miał być właśnie tym, ten święty Ignacy Antiocheński. Tego nie wiemy, taka jest piękna legenda. I jego życie rzeczywiście jest bardzo piękne, bardzo oddane Panu Bogu. Był trzecim biskupem Antiochii, tej właśnie Antiochii, gdzie najwięcej schroniło się przed prześladowaniami chrześcijan. Tam jeszcze nie byli tak nazywani, byli nazywani uczniami Chrystusa, ale jako po pierwszy raz nazwano w Antiochii, w Syrii, ich chrześcijanami. Pierwszym biskupem Antiochii był święty Piotr, ale on tak wędrował raczej i później święcił następców. Między innymi był też w Rzymie. Tam oddał życie, tam został ukrzyżowany głową w dół na wzgórzu watykańskim. Tam jakby całą swoją misję przelał do kościoła w Rzymie. Po świętym Piotrze, kiedy przybył do Rzymu, to wtedy w Antiochii sprawował władzę biskupią święty Ewodiusz. A po Ewodiuszu został biskupem właśnie dzisiejszy patron święty Ignacy Antiocheński. Za, za czasów cesarza Trajana były wielkie prześladowania. Możemy czytać listy na przykład Pliniusza Młodszego do cesarza Trajana, jak postępować z chrześcijanami. Stają w obronie chrześcijan między innymi też Tertulian, ale inni apologeci chrześcijańscy. I święty Ignacy, choć był w podeszłym wieku, miał osiemdziesiąt lat, był poddany bardzo trudnej wędrówce. Długo płynął, przesiadał się, długo szedł, żeby z Antiochii dotrzeć w tamtych czasach do Rzymu, to, to długo trwało. Wtedy napisał między innymi siedem listów, sześć listów do różnych kościołów, między innymi do, święte, do kościoła, do świętych, czyli do uczniów Chrystusa, chrześcijan mieszkających w Rzymie. Tam ten list jest bardzo piękny. Święty Ignacy zaczyna swój list od tych słów.
Ignacy, zwany też Teoforem, po grecku znaczy to niosący Boga, do Kościoła obdarzonego miłosierdziem przez hojność Najwyższego Ojca i Jego jedynego Syna, Kościoła wielce umiłowanego i oświeconego, z woli tego, z którego woli istnieje wszystko, co istnieje. Kościoła, który przewodzi w krainie Rzymian, godny Boga, godny czci, godny błogosławieństw, godny pochwały, godny powodzenia, godny czystości i przewodzący w miłości. Naznaczony prawem Chrystusa i imieniem Ojca. Pozdrawiam go w imię Jezusa Chrystusa. Przepiękne pozdrowienie. Wyróżnił w ten sposób święty Ignacy Kościół w Rzymie, bo właśnie w tymże kościele święty Piotr i święty Paweł, jak to mówił Tertulian, przelali całą swoją krew do tegoż kościoła, całe swoje nauczanie. Jest przez to wolny od błędu. Dłuższy fragment tego listu dzięki, mam nadzieję, uprzejmości portalu Maskancjusz T V, przepraszam, że bez, tak bez pytania dołączę, ale na końcu moich rozważań chciałbym, żebyśmy posłuchali tego fragmentu, bardzo pięknego fragmentu wyrażającego wiarę świętego Ignacego Antiocheńskiego, że chciał stać się zmielony zębami zwierząt jak Boża pszenica, aby stać się czystym chlebem eucharystycznym Jezusa Chrystusa. I to świadectwo wiary od samego początku, w pierwszym, drugim wieku, chrześcijanie byli pod wrażeniem tych wielkich świętych, apostołów, męczenników. Gromadzono ich relikwie po to, żeby prosić Boga, aby mieć też taką samą wiarę jak oni. Naśladowali ich przykład życia, odwagę, męstwo, ale też zauważyli, że tak jak na ziemi modlili się, aby społeczność, Kościół był chroniony przed wilkami, tak też w chwilach trudnych przyzywano ich pomocy. Nie tyle modlono się do świętych, co modlono się do Boga, ale tak jakby zapraszano do tej modlitwy tych świętych, którzy mieliby ich z nieba wspomagać. Ktoś pytał, dlaczego modlimy się do świętych. Nie tyle modlimy się do świętych, co raczej ten kult świętych polega na pewnej, pewnym szacunku wobec tych wielkich męczenników, wobec tych świętych, którzy dali swoje życie na ofiarę, na żertwę, taką właśnie ofiarę z siebie, ale też widzimy, że dalej żyją. To nie jest Bóg umarłych, ale dla Boga wszyscy żyją. I tak jak Abraham czy Izaak, czy Jakub, czy inni żyją dla Boga, tak też żyje święty Ignacy Loyola, czy inni święci. A w, w Apokalipsie w piątym rozdziale, w ósmym wersecie czytamy, że jest taka boska liturgia. Można by ją nazwać taką liturgią, której pewni starcy oddają cześć Bogu. I czytamy tak: a kiedy wziął księgę, czworo zwierząt i dwudziestu czterech starców upadło przed barankiem, każdy mając harfę i złote czasze pełne kadzideł, którymi są modlitwy świętych. Tych dwudziestu czterech starców miało takie czasze, w których były kadzidła modlitwy świętych. Tutaj mam tak jakby kadzidło przywiezione z Libanu. Ktoś się pytał, skąd tutaj to płynie. To jest takie kadzidło, które w tym czasie możemy modlić się. To jest taki symbol naszych modlitw. I święci, którzy modlą się za nas, jakby zbierane są te modlitwy do tych świętych kadzideł na tej boskiej liturgii w niebie. Tam oni tworzą tę szczególną modlitwę. Dzisiaj, kiedy tak prosimy o wstawiennictwo świętych, warto sobie uzmysłowić pewną taką łączność, łączność ze świętymi i też rolę biskupa Rzymu, który ma też taką formę łączenia wszystkich innych, którzy są właśnie w rozproszeniu. Moi drodzy, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Przepraszam za tak chaotyczne dzisiaj rozważania. Wybaczcie, niech Pan Bóg wam wszystkim błogosławi i posłuchajmy po tym błogosławieństwie fragmentu listu świętego Ignacego Antiocheńskiego do Rzymian. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z listu świętego Ignacego Antiocheńskiego, biskupa i męczennika, do Rzymian. Piszę do wszystkich kościołów i ogłaszam wszystkim, iż chętnie umrę dla Boga, jeśli mi w tym nie przeszkodzicie. Proszę was, wstrzymajcie się od niewczesnej życzliwości. Pozwólcie mi się stać pożywieniem dla dzikich zwierząt, dzięki którym dojdę do Boga. Jestem Bożą pszenicą. Zostanę starty zębami dzikich zwierząt, aby się stać czystym chlebem Chrystusa. Proście za mną Chrystusa, abym za sprawą owych zwierząt stał się żertwą ofiarną dla Boga.
Na nic mi się zdadzą ziemskie przyjemności i królestwa świata. Lepiej mi umrzeć w Chrystusie, niż panować nad całą ziemią. Szukam tego, który za nas umarł. Pragnę tego, który dla nas zmartwychwstał. Bliskie jest moje narodzenie. Wybaczcie mi, bracia, nie wzbraniajcie żyć, nie chciejcie, abym umarł. Skoro pragnę należeć do Boga, nie wydawajcie mnie światu i nie uwodźcie tym, co ziemskie. Pozwólcie chłonąć światło nieskalane. Gdy je osiągnę, będę pełnym człowiekiem. Pozwólcie mi naśladować mękę mego Boga. Jeśli ktoś ma go w swoim sercu, zrozumie, czego pragnę, a znając powód mego utrapienia, ulituje się nade mną. Książę tego świata chce mnie porwać i przeszkodzić memu dążeniu do Boga. Niechaj go nikt z was nie wspomaga. Bądźcie raczej po mojej stronie, to jest po stronie Boga. Nie rozprawiajcie o Jezusie Chrystusie, gdy równocześnie pragniecie świata. Niechaj nie mieszka w was zazdrość. Nawet gdybym prosił, będąc u was, nie słuchajcie. Uwierzcie raczej temu, co teraz do was piszę. Piszę zaś, będąc przy życiu, a pragnąc śmierci. Moje upodobania zostały ukrzyżowane i nie ma już we mnie pożądania ziemskiego. Jedynie woda żywa przemawia do mnie z głębi serca i mówi: pójdź do Ojca. Nie cieszy mnie zniszczalny pokarm ani przyjemności świata. Pragnę Bożego chleba, którym jest ciało Jezusa Chrystusa z rodu Dawida, i napoju, którym jest Jego krew, miłość niezniszczalna. Nie chcę już dłużej żyć na ziemi. Stanie się tak, jeśli zechcecie. W tych krótkich słowach was proszę. Wierzcie mi, Jezus Chrystus pozwoli wam zobaczyć, iż mówię szczerze. Przez Jego to prawdomówne usta Ojciec rzeczywiście przemówił. Módlcie się za mnie, abym doszedł do Niego. Napisałem wam, kierując się nie ludzkim rozumieniem, ale myślą Boga. Jeśli będę cierpiał, będzie to znakiem waszej do mnie miłości. Jeśli zostanę uwolniony, będzie to oznaczać waszą niechęć.